Naprzód z serii Kocham ten film od wydawnictwa Egmont. Jest to książka, której jeszcze w wersji filmowej nie znamy. Jest to bajka, która wchodzi do kin. A seria Kocham ten film, co już wielokrotnie podkreślałam, jest jedną z naszych ulubionych książkowych serii, bo historie w niej wydane są identyczne jak te z wielkiego szklanego ekranu. Naprzód, czyli historia dwóch braci, dwóch elfów. Młodszy kończy 16 lat i historia rozpoczyna się w dniu jego 16 urodzin. Mamy tutaj magiczne stworzenia, krainę pełną magicznych stworzeń i początkowo magii, ale to było dawno, dawno temu, ponieważ magia została zastąpiona przez technologię. Bo, co możemy przeczytać, o wiele łatwiej jest przecież zapalić światło pstryczkiem niż zaklęciem, którego nie każdy umiał się nauczyć. Nasz elf Jan, szesnastolatek, który był bardzo nieśmiałym elfem, w dniu swoich urodzin postanowił walczyć ze swoimi słabościami i stać się odważniejszym. Jego brat tutaj przez przypadek zniszczył jego bluzę. Bluza to była jego jedyna pamiątka po ojcu, którego nie znał, który zmarł, zanim Jan przyszedł na świat. I właśnie w dniu swoich 16 urodzin mama dała chłopakom list od ich ojca. Było tam zaklęcie, był też tam pewien przedmiot, które miały sprawić, że ich ojciec na jeden dzień powróci do świata żywych. Nie było więc na co czekać, trzeba było zaklęcia użyć. Chłopcy użyli tego zaklęcia i oto, co wyszło z użycia tego zaklęcia. Przywołali tatę, ale tylko do pasa, w dół. I tutaj zaczyna się przygoda, która trwa już do końca. Wszędzie możemy widzieć ich tatę od pasa w dół, bo niestety tylko tyle przy pomocy tego zaklęcia udało im się zrobić. Książka jest fantastyczna. Jest to bardzo fajna, magiczna historia i bardzo przygodowa. Dużo, naprawdę dużo się tutaj dzieje. My się nie możemy doczekać, żeby pójść do kina i obejrzeć bajkę. Myślę, że będzie świetną bajką. Po przeczytaniu książki jestem pewna, że to będzie fantastyczna bajka, więc na pewno się wybierzemy. A póki co zaczytujemy się w Naprzód. Nie wiem, ile razy już dziewczyny czytały. Strasznie nam się spodobała historia i często po nią sięgamy. Naprzód z serii Kocham ten film. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam tam gorąco i zapraszam na playlistę Dzieciaki Czytają, gdzie dużo fantastycznych książek pokazujemy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.